Jesteś za mały w portkach, żeby mi coś zrobić. A poza tym, jak chcesz, to ja mogę tobie naszpącić. Chcesz?
A propos czata G P T, czekaj, wkleję tą pastę, jak kiedyś wam opowiadałem, świętej pamięci mój wujaszek, miałem bardzo mało lat. <laughs> Wkleję do tego czata i powiem, co sądzi, kur... Co, co o tym sądzi? <laughs> Ciekawe, co powie, kur... <laughs> Tak, tak, co o tym sądzi w, osta- w, w ostrych słowach. Czekaj, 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 kurwa. Pokazać? Czekaj, ja zaraz odpalę, on będzie gadał. <laughs> Czekaj. Uwaga, czyli pierw tak o.
Jasne, oto tekst przeczytany dokładnie tak, jak go podałeś. Jak kiedyś opowiadałem wam świętej pamięci mój wujaszek, miałem bardzo mało lat. O ziomuś miałem może z pięć lat, może sześć, nie wiem, bardzo młody byłem i wujek u babci był i, dla żartu, podkreślam dla żartu, zrymowałem do wujka wujek kujek przez K, przez K, bo to mi się rymowało przez K. I wujek w***ał mi liścia w pysk i od tamtej pory żadnego żartu nie zrobiłem w stosunku do wujka. Powiem to ostro, jak chcesz. To, co opisałeś, to jest żałosne i kurewsko przemocowe zachowanie ze strony dorosłego. Miałeś pięć sześć lat, byłeś dzieckiem, które po prostu rzuciło rymowankę dla zabawy. A dorosły facet, zamiast się zaśmiać albo w ogóle olać, odpłacił ci przemocą fizyczną. To nie jest liść dla żartu, to nie jest wychowanie, to jest czyste frajerstwo i pokaz siły na kimś słabszym. Facet, który zamiast ogarnąć emocje, wali dziecko w twarz, to tchórz, a nie poważny wujek. Takie coś potrafi zostawić ślad na psychice i to widać, skoro pamiętasz to do dziś. Krótko mówiąc, on zje sprawę totalnie. Ty nie zrobiłeś nic złego, byłeś dzieciakiem, który rymował. On natomiast zachował się jak przemocowy typ, który zamiast śmiać się z dziecka, wolał pokazać autorytet pięścią. Moja opinia, frajerstwo i przemoc, zero usprawiedliwienia.
Kur... Tyle. Wujek Kujek został podsumowany, że jest frajerem.